Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale trzynasta Runda. Nie może być lepszego pretekstu do powrotu do pracy niż walka o niekwestionowane Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej. Chyba już nic nie może odebrać nam pojedynku, na który czekamy od wielu miesięcy. W sobotni wieczór w Rijadzie Tyson Fury i Ołeksandr Usyk staną w końcu do rywalizacji o wszystkie pasy w królewskiej kategorii. Obaj pięściarze są już w Arabii Saudyjskiej i teraz co wieczór będą wypełniać medialne obowiązki, by ostatecznie znaleźć się między linami. Zarówno Fury, jak i Usyk wydają się być w świetnej dyspozycji i choć narzekaliśmy rzecz jasna na liczne zmiany terminów, to optymalny moment na to starcie mamy chyba właśnie teraz. Dziś ode mnie materiał rozgrzewkowy, a przed samą walką ukaże się tradycyjna zapowiedź, w której wytypuję możliwy przebieg i zwycięzcę pojedynku. Abstrahując od wszystkich innych okoliczności, nawet walka Tyson Fury-Ołeksandr Usyk nie powodowała u mnie w ostatnich tygodniach szybszego bicia serca, bo chyba po prostu nie wierzyłem w jej dojście do skutku. Była ona przekładana już tyle razy, że siłą rzeczy trzeba było się zastanawiać, czy przede wszystkim Fury w ogóle jej chce. Choć więc oczywiście miałem termin z tyłu głowy, to bardziej spodziewałem się przeczytania pewnego pięknego dnia wiadomości o kolejnej kontuzji króla Cyganów i o tym, że w jego miejsce na walkę z Usykiem wskakuje Filip Hrgović. To, że pojedynek o niekwestionowane Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej naprawdę dojdzie do skutku, dotarło do mnie w momencie, w którym zobaczyłem, że po pierwsze Tyson Fury dotarł do Arabii Saudyjskiej, a po drugie w jakiej jest on formie fizycznej. Widać, że w przeciwieństwie do tej farsy z Francisem Ngannou, tym razem Brytyjczyk naprawdę przyłożył się do treningów. Na poniedziałkowych eventach medialnych pojawił się w masce na twarzy, tak by zminimalizować ryzyko jakiejś infekcji, o której złapanie przy rozkręconych w Arabii na maksa klimatyzatorach wcale nie jest trudno. Mam w tej chwili głębokie przeświadczenie, że Fury przygotował się do walki najlepiej, jak w tym momencie mógł. Pytanie, czy wystarczy to na Ołeksandra Usyka? Interesujące jest to, jak w kontekście walki z Furym wzrastają w ostatnich miesiącach notowania Usyka. Gdy po raz pierwszy mówiono o takim pojedynku, za murowanego faworyta uchodził w środowisku Brytyjczyk. Wskazywano na to, że jego warunki fizyczne będą dla Ukraińca nie do przeskoczenia. Po tym jak Fury tragicznie zaprezentował się w konfrontacji z Ngannou, perspektywa zaczęła gwałtownie się zmieniać. Nie mówiono już tak często o warunkach fizycznych, lecz o tym, że król Cyganów sportowo i mentalnie wydaje się być poza boksem. Zachowanie mistrza świata W B C też, delikatnie mówiąc, nie przysparzało mu sympatii i sprawiało, że wielu neutralnych wcześniej kibiców zaczęło wspierać Usyka. Dziś natomiast, analizując głosy ekspertów oraz nawet kursy bukmacherskie, można dojść do wniosku, że to pojedynek pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Od momentu pojawienia się Tysona Fury'ego w Rijadzie wszyscy zachwycają się jego sylwetką. Rzeczywiście, o ile same zdjęcia zawsze mogą budzić pewne wątpliwości, o tyle teraz mamy już pewność, że Photoshopa przy nich nie używano. Warto mieć jednak na uwadze to, że Fury nie mógł przejść teraz normalnego obozu treningowego bez żadnych ograniczeń. Jak pamiętamy, z walki w lutym wykluczyło go głębokie rozcięcie nad prawym okiem, którego doznał podczas jednego z ostatnich sparingów. Cutman Jorge Capetillo mówił wtedy, że król Cyganów przez trzy miesiące nie powinien w ogóle pojawiać się na sali treningowej, by rana mogła się zagoić. Jak dziś wiemy, do zajęć Brytyjczyk wrócił znacznie szybciej. Treningi te trzeba było jednak zorganizować tak, by do absolutnego minimum ograniczyć ryzyko otworzenia się rozcięcia. Podejrzewam zatem, że pracowano głównie nad optymalną formą fizyczną czempiona.
Nie należy zapominać też o tym, że również sztab Ołeksandra Usyka nie miał łatwego zadania. Faktem jest, że Ukrainiec to tytan pracy, choćbyśmy nie wiem jak się starali, nigdy nie zobaczymy go zapuszczonego, bo on w treningu jest po prostu całe życie. Obóz przed każdą walką jest jednak precyzyjnie podzielony, a obciążenia i zadania zmieniają się w zależności od tego, ile czasu jeszcze pozostało. Tutaj tymczasem Usyk i jego ludzie najpierw przygotowali się pod grudzień, potem korygowali plany na luty, aż w końcu jeszcze raz musieli rozpisać wszystko od nowa i przyszykować optymalną formę na maj. Nie ze swojej winy Ołeksandr Usyk po raz ostatni był w ringu w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W ostatnich latach przyzwyczaił się co prawda do występów raz do roku, tym razem bardzo dużo było jednak tych niespodziewanych zmian planów, a przecież Ukrainiec ma już trzydzieści siedem lat. Z jednej strony jego dyspozycja mogłaby więc być pewną niewiadomą, z drugiej jednak jestem o niego dziwnie spokojny, bo wydaje się być ulepiony z innej gliny. W najbliższych dniach Tyson Fury i Ołeksandr Usyk będą dbali już tylko o utrzymanie wypracowanej podczas treningów dyspozycji oraz wypełniali swoje liczne zobowiązania medialne. W poniedziałek show nie po raz pierwszy skradł ojciec Tysona, John Fury. Znany z krewkiego charakteru Big John postanowił uderzyć jednego z członków sztabu Usyka głową, co sam przypłacił kontuzją i strumieniem krwi cieknącym z czoła. Pomiędzy samymi pięściarzami przepychanek się nie spodziewam, a już na pewno nie będzie do nich dążył Usyk, który w kontaktach z rywalami zawsze jest dżentelmenem. Tyson Fury bez wątpienia będzie jednak w swoim stylu obrażał przeciwnika i próbował wyprowadzić go z równowagi. Warto będzie obserwować grę psychologiczną między pięściarzami, bo ona może okazać się potem istotna w ringu. W środowy wieczór Fury i Usyk pokażą się podczas treningów medialnych. Z tych pokazówek nie należy zwykle wyciągać zbyt daleko idących wniosków, można jednak dokonać pewnych obserwacji odnośnie szybkości i fizyczności. W czwartek ostatnia konferencja prasowa, w piątek ceremonia ważenia, w sobotę natomiast walka, na którą czeka cały bokserski świat. Wszystkie wymienione wydarzenia z dni poprzedzających pojedynek będziecie mogli śledzić na żywo na kanale D A Z N na YouTubie. Sama gala znów transmitowana będzie natomiast na D A Z N w systemie pay-per-view, jednak tym razem w tym kontekście mam dla Was lepsze informacje niż przy okazji ostatnich gal. Do tej pory nie wystarczyło tylko wykupić pay-per-view, lecz należało być jeszcze subskrybentem D A Z N, co wiązało się z kolejną opłatą. Tym razem sytuacja się odwraca. Jeśli wykupicie dostęp do gali Fury Usyk w cenie osiemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, miesięczny abonament D A Z N otrzymacie gratis. Drugą dobrą informacją jest natomiast ta, że cała gala będzie wreszcie dostępna z polskim komentarzem. Fury i Usyk do ringu mają wyjść kilka minut po północy, gala rozpocznie się natomiast w sobotę osiemnastego maja już o godzinie szesnastej. Na karcie między innymi rewanżowy pojedynek Jaya Opetai i Mairisa Briedisa o pas mistrza świata I B F w wadze junior ciężkiej, czy frapujące starcie w kategorii ciężkiej pomiędzy niepokonanymi Agitem Kabayelem i Frankiem Sanchezem. Będzie też konfrontacja Joe Cordiny z Antonym Cacacim o tytuł w kategorii superpiórkowej, powrót byłego wielkiego czempiona Siergieja Kowaliowa czy występ prospekta wagi ciężkiej Mosesa Itaumy, a zatem emocji jak zwykle podczas gali w Arabii Saudyjskiej na pewno nie zabraknie. A jeśli decydowalibyście się na zakup pay-per-view, to zachęcam do zrobienia tego z poziomu mojego reflinka, który znajdziecie w opisie.
Nieoficjalne jeszcze, ale pochodzące z wiarygodnych źródeł informacje podają, że sędzią ringowym walki Fury Usyk będzie doświadczony Amerykanin Mark Nelson. Praca arbitra może być bardzo istotna dla obrazu pojedynku, bo od tego trzeciego między linami zależeć będzie choćby to, do jakiego stopnia pozwoli Fury'emu klinczować. Czekamy też na nazwiska sędziów punktowych, bo jeśli rundy będą wyrównane, to przed nimi szalenie trudne zadanie. Turki Alalshikh już teraz mówi o rewanżu w październiku, ale na razie nie ma co o tym myśleć. Liczy się to, co tu i teraz, a wydaje się, że to wreszcie naprawdę się wydarzy. Po miesiącach frustracji i coraz większego zwątpienia, czy tej walce jest w ogóle pisane się odbyć, wreszcie zobaczymy Fury'ego i Usyka naprzeciw siebie w ringu. Po raz pierwszy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku poznamy niekwestionowanego mistrza świata wagi ciężkiej. Będziemy świadkami historycznych wydarzeń i oby ich główni bohaterowie stanęli na wysokości zadania. W najbliższych dniach chłońmy zatem zagęszczającą się atmosferę, a ja mówię do usłyszenia przy okazji zapowiedzi.